Serdecznie. W tym poradniku przedstawię, jak naprawić przeglądarkę Firefox w przypadku, kiedy w GoogleMeet nie działa mikrofon lub kamera. Wchodząc na GoogleMeet i wybierając nowe spotkanie, otrzymujemy informację, w której pyta się przeglądarka, czy udostępnić dźwięk z mikrofonu w witrynie meet google kropka com. Oczywiście udostępniamy. Jeżeli wyskoczy powiadomienie systemowe, należy je zaakceptować. To samo tyczy się kamery i udostępniania z niej obrazu. Znów, jeżeli wyskoczy jakaś informacja systemowa, należy ją akceptować. No i w tym momencie dźwięk, jak i kamera działają. Można je tymi przyciskami wyłączyć i włączyć. Tutaj warto jeszcze, w tym momencie zauważyłem, że warto tutaj kliknąć Pamiętaj tę decyzję. W przypadku, kiedy, w przypadku, kiedy tego nie klikniemy, używanie mikrofonu lub kamery będzie tymczasowe, czyli nie będzie działało cały czas. Klikając tutaj przy linku w stronę, na której jesteśmy, możemy zauważyć możliwość ustawienia jeszcze automatycznego odtwarzania i powinno być tutaj ustawione na zezwalaj na dźwięk i wideo, tak abyśmy słyszeli i widzieli uczestników spotkania w GoogleMeet. W przypadku, jeżeli wcześniej zostało zablokowany mikrofon lub kamera, należy przejść do tutaj menu opcji przeglądarki, następnie wybrać preferencje. Tutaj powin-, tutaj wybieramy prywatność i bezpieczeństwo, zjeżdżamy niżej i mamy uprawnienia dla kamery oraz mikrofonu. Klikamy w uprawnienia dla kamery i widzimy, że dla witryny meet google kropka com jest stan zezwalaj. W przypadku, kiedy jest blokuj, trzeba zmienić tą opcję na zezwalaj, następnie zachowaj. Analogicznie dla mikrofonu. Jeżeli tutaj w tym przypadku akurat nie widać witryny, bo jest, jest tutaj jakby mikrofon uruchomiony tymczasowo, ale chcielibyśmy ustawić go, momencik, może zrobimy tak. W tym momencie nie ma głosu. Przechodzimy znowu tutaj. Hmm. Coś tu się nie, nie zgrało. Odświeżymy jeszcze raz Odświeżymy to. A i tutaj zaznaczymy pamiętaj decyzję dla mikrofonu do udostępnienia. I w tym momencie jest zezwolone używanie kamery, zezwolone używanie mikrofonu, a w preferencjach, w uprawnieniach dla mikrofonu jest ta witryna przełączona na stan zezwalaj. No i to wszystko, jeżeli chodzi o tę sprawę. Jeszcze może być taki, taki problem, że tak jak tutaj mieliśmy, może, może być problem, w którym jeżeli kamera mimo wszystko nie działa, na tej liście może wystąpić kilka pozycji. Należy wybrać tą, w której po prostu działa, czyli metodą prób i błędów, jeżeli jest więcej niż jedna pozycja. Aha, momencik. To jeszcze mikrofon nie działa, więc znowu odświeżymy. I tak samo dla mikrofonu. Może być tutaj więcej niż jedna pozycja, należy po prostu wybrać tą, która, która wiemy, że działa. A jak wiemy, że działa, na przykład podczas, yy, widzimy siebie, kiedy mamy włączoną kamerę, a kiedy mamy włączony mikrofon, w lewym dolnym rogu pokazują się takie paseczki, rosną razem z poziomem yy, głosu. Więc wiemy przez to, że również nasz dźwięk jest udostępniany. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.